W ostatnim meczu rundy jesiennej piłkarze Enei Energii Kozienice podejmowali drugi zespół Pogoni Siedlce. W niedzielę dwudziestego pierwszego listopada w siedemnastej kolejce forbet czwartej ligi na stadionie Przysportowej zmierzyły się jedenasty i ósmy zespół tabeli. Choć to goście w ligowej tabeli stali wyżej, faworytem, może nie zdecydowanym, ale jednak był nasz zespół. Pogoń do Kozienic przyjechało praktycznie bez wzmocnień z drugoligowca i bardzo młodym składem. W osiemnastoosobowej kadrze było aż czternastu młodzieżowców, siedmiu w wyjściowej jedenastce. Trzy ostatnie konfrontacje tych zespołów zakończyły się wygraną Siedlczan. Ale to już historia sprzed kilku ładnych lat. Ostatnio Energia z Pogonią zmierzyła się w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. O punkty dla Kozienic mieli się postarać Maciej Wrzosek, Łukasz Dębowski, Bartłomiej Janiszewski, Patryk Wołczyński, Adrian Nowosadko, Eugeniusz Kołodziejczyk, Piotr Czerwiński, Hubert Śliwiński, Bartłomiej Nowak, Bartłomiej Książek i Michał Kucharczyk. Na taką jedenastkę postawił trener Mariusz Sztobryn. Gospodarze już od pierwszego gwizdka sędziego Łukasza Kupidury szukali akcji, by otworzyć wynik. Jednak dość długo nie potrafili sforsować obrony gości. Energia miała wyraźną przewagę w posiadaniu piłki, ale nie przekładało się to na zagrożenie w polu karnym i sytuacje zakończone strzałem, mniejsza o to, czy celnym, czy też nie. Gra na jeden czy dwa kontakty, wymienność pozycji, wszystko wyglądało dobrze, ale tylko do dwudziestego któregoś metra. Z przodu brakowało ruchu. Patrząc na niektóre akcje, można też było odnieść wrażenie, że kozieniczanie zamiast decydować się na strzał, za bardzo chcą dopieścić każdą piłkę. Pogoń niemal całą uwagę skupiała na defensywie i niezwykle rzadko zapuszczała się w pole karne rywali. Przez czterdzieści pięć minut podopieczni trenera Marcina Burkharda ani razu poważnie nie zagrozili bramce Energii. Ale pierwsza połowa trwała minutę dłużej i to wystarczyło, by siedlczanie do szatni schodzili prowadząc jeden do zera. W doliczonym czasie Dębowski sprokurował rzut wolny w okolicach narożnika pola karnego. Goście błyskawicznie rozegrali stały fragment, czym jak widać zaskoczyli nie tylko piłkarzy Energii, ale i naszego operatora. Akcję Macieja Gawinkowskiego i Kamila Dmowskiego na gola zamienił siedemnastoletni Michał Litwa. Po przerwie obraz gry się nie zmienił. Energia operowała piłką, ale przez pierwszy kwadrans nie oddała groźnego strzału w światło bramki. Gospodarze sytuację zaczęli stwarzać dopiero w ostatnich trzydziestu minutach. Blisko wyrównania było po akcji Nowaka i uderzeniu Kołodziejczyka. Strzał kapitana Energii obronił jednak Maksym Wadach. Dwie minuty później piłkarze trenera Sztobryna dopięli swego. Książek zagrał w tempo do Kucharczyka, napastnik uderzył nad interweniującym bramkarzem i po nieco ponad godzinie na Sportowej był remis jeden jeden.
Taki rezultat oczywiście nie zadowalał gospodarzy. Energia do samego końca szukała gola, który zapewniłby jej trzy punkty. Sytuacji nie brakowało, ale uderzenia były zbyt łatwe, by zaskoczyć bramkarza lub niecelne. Swoich okazji nie wykorzystali między innymi wprowadzony za Czerwińskiego Emil Więcek, Kołodziejczyk czy Nowak. W ostatnich minutach szale zwycięstwa na korzyść Energii mogli przechylić Kucharczyk i Kołodziejczyk, jednak obaj posłali piłkę akurat tam, gdzie ustawiony był Wadach. Ostatecznie Energia podzieliła się punktami z Pogonią Siedlce, co patrząc na przebieg spotkania pozostawia pewien niedosyt.